Dreams, no matter what, it's time for you to shine. Follow your dreams.
Hej!
Cześć, to znowu my. Dziś mamy dla Was e, nową zdrapkę. Szalone zakupy. To chyba z okazji...
Black Friday. Właśnie wróciliśmy też z szalonych zakupów.
Tak. I po drodze kupiliśmy cztery nowe zdrapki. Zdrapka bardzo fajnie się prezentuje. Ma dwa bonusy. Jeżeli w którymś z bonusów znajdziecie kwotę, wygrywacie przypisaną kwotę. W zdrapce szukamy oczywiście swoich liczb. Jeżeli któraś z naszych liczb jest identyczna jak wygrywająca liczba, wygrywamy przypisaną do niej kwotę.
Czyli na podobę.
Na podobę mega pensji zdrapka kosztuje pięć złotych, a można wygrać od pięciu złotych do stu pięćdziesięciu tysięcy.
Ale ładna, kolorowa, nie?
Bardzo przyjemna, bardzo kolorowa.
Lecimy, zobaczymy, czy jeszcze nam...
Zrobiona podobnie jak, jak inne zdrapki w pięciu złotych.
Zobaczymy, czy coś wygramy. Będziemy zadowoleni jak z dzisiejszych zakupów.
Dobra, ja zaczynam od bonusu. No, tu, tu mamy świnkę.
No. No, no, no.
A tu mamy monetę. A jakie mamy liczby? osiemnaście, trzydzieści osiem, trójkę i trzydzieści siedem. A zobaczymy, jakie liczby są tu. trzydzieści trzy, czwórka, trzydzieści sześć, szóstka, dziewiątka,
Nic z tego nie ma.
o, wysoko, siedemnaście, trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć,
Wysoko, no. Coś koło naszych, ale nie, nie nasze.
ale nie nasze.
To co?
Lecimy z drugą.
Bonusy? Moneta.
Moneta
Save.
i save.
Nie ma. Myślałem, że coś wydrapiesz?
A nuż się coś trafi. dziewiętnaście, dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, jedenaście, dwadzieścia jeden, ósemka, dwadzieścia trzy, trójka, czwórka, dwadzieścia sześć,
No nie ma. Nie ma.
jedynka. Nie ma.
Też bliziutko, ale było.
Było blisko.
Bonusy.
Bonusy.
W ogóle fajnie, że są w zdrapkach bonusy. Ja lubię, a ty?
Plik pieniędzy, żeby chociaż który...
I worek.
I worek.
Jedynka, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem i dwanaście. A co tutaj mamy? trzydzieści pięć,
Nie to, co nasze.
trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Wszystko w pobliżu. Chyba tradycją zostanie trójka,
Raz nam się udało, nie? Premiera ostatnio trochę tam.
jedenaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście i szóstka.
dziewięć złotych. Nie ma nic. I ostatnio.
Tradycją zostanie, że nasze premiery są puste. Moneta i świnka. Lecimy. szesnaście, ósemka, jedynka, siódemka, dwadzieścia osiem, trzynaście, szóstka, czwórka, dwójka,
Prawie. Popatrz, jak, no prawie.
siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dziewiątka i dwadzieścia jeden.
Pa, nie ma.
Bardzo nam przykro.
No, bardzo.
Nasza premiera tradycyjnie, żeby nie było, jest e, zaliczona.
Mniej niż zero.
Mniej niż zero, można się odnieść do takiej piosenki.
Ale zdrapka mi się podoba.
Zdrapka jest bardzo przyjemna.
I na pewno sobie tam ją jeszcze kiedyś kupimy, nie?
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie, dołączcie do nas. Przepraszamy, że w naszych premierach my nie trafiamy, ale bardzo, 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 bardzo tego chcemy. Ale to już, to już zostaje tradycją.
Ale jak, kiedy, ale jak kiedyś walnie na... Nie, nie, jak kiedyś walniemy, to będziemy, wiesz...
Inoros.
Tak.
Do następnego razu.
Razu.
Pozdrawiamy.
Pa!